Witam wszystkie wagi i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wchodzimy w bardzo ważny miesiąc, gdzie przejście Plutona do znaku Wodnika po dwustu czterdziestu latach będzie bardzo dużo zmieniać, nie tylko w świecie, ale w naszym życiu. Pluton ustawia się dla Was w trygonie, co oznacza nie tylko przypływ energii na kolejne dwadzieścia lat, ale że wiele w Waszym życiu prywatnym, zawodowym będzie się dużo zmieniać na korzyść. Ten trudny czas z kwadratem Plutona ostatnie piętnaście lat się kończy. Wszystko dokładnie opowiedziałam w horoskopie rocznym na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Link jest u góry, zapraszam serdecznie do wysłuchania. I teraz ta energia, ten Pluton pozostaje siedem miesięcy, czyli w tym miesiącu zaczyna się bardzo ważny czas. Rozpoczynamy pierwszego stycznia. Słońce stoi w trygonie do Księżyca, ale Wenus w kwadracie do Saturna. Jak to Sylwester pierwszego może się zacząć bardzo ciekawie, niestety później z Księżycem, który będzie przechodził do znaku Panny, może być coraz poważniej i na drugi dzień Wenus w kwadracie do Saturna niestety mówi już o tym, że pierwszego będziemy bardzo dostrzeżemy ten real, bardziej aniżeli nam się to wyobraża. Drugiego Merkury, planeta komunikacji, biznesu, interesu w znaku Strzelca przechodzi w bieg prosty nareszcie i ponieważ ten Merkury do czternastego stycznia stoi dla Ciebie w pozytywnym aspekcie, bardzo dobry czas na pomyśleniu o nauce, bardzo dobry czas może na zdawanie jakichś egzaminów w styczniu. Może będziesz robiła prawo jazdy, może będzie, będą wagi coś pisały, może będą się coś uczyły, może tworzycie nowe blogi, czy też chcecie wchodzić na, do internetu, czy na social media, czy na, robicie strony internetowe. Będzie tutaj dużo rozmów, będzie tutaj dużo spotkań, jeżeli chodzi o komunikację, przekaz wiedzy, przekaz informacji, naukę, a może niektóre z Was wyjadą gdzieś na bliską odległość, to tak, żeby był dobry czas na wycieczki, czy też na ferie zimowe, ponieważ z Merkury przynosi dużo propozycji i widzę, że te propozycje przyjdą ze strony kolegów, ze strony znajomych, czy też ze strony ludzi, z którymi się bardzo dobrze dogadujesz. I razem z tym Merkurym od drugiego stycznia można rozpoczynać ważne projekty.
Czwartego kończy się y, pozytywna energia. Mars stał pozytywnie dla Ciebie ostatnie sześć tygodni ze znaku Strzelca. Dodawał mocy, dodawał siły, ekspresji i pewności siebie i Mars przechodzi do znaku Koziorożca. Uwaga, ponieważ ustawia się w kwadracie, w znaku Koziorożca już znajduje się Słońce, które pozostaje do dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i Mars w kwadracie fokus kieruje i całą swoją energię, całą swoją siłę będzie kierowała waga teraz na dom, na rodzinę, na stworzenie aury w domu, abyś czuła się dobrze, abyś czuła się bezpiecznie, aby były struktury w domu dla każdego. Może chodzi tutaj o podział obowiązku, może coś nie pasuje w tym domu. Czas byłby dobry na przeprowadzki od tego trzeciego, na budowanie nowego domu, na zamiany mieszkania na domy, domy na mieszkania. Widzę, że czy też może niektóre z Was będą remontowały, czy też przeprowadzały jakiś remont, ale cały miesiąc styczeń energia jest skierowana na ten dom, na pracę, na obowiązki, na poprawy wszelkiego rodzaju od podstaw. Może także chodzi o tematy dogadania się ze swoimi współdomownikami, czy też z rodziną i Mars w kwadracie może przynieść konflikty, może przynieść e, kłopoty, może przynieść no, sytuacje nawet trudne, czy też kłótnie. Taki kwadrat Marsa trwa trzy dni. Nie oznacza to, ponieważ Mars od czwartego pozostanie w znaku Koziorożca do dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, oznacza to, że taki kwadrat pozostanie dla każdego z Was w zależności od daty urodzenia trzy cztery dni. Dobrze, to jest do wytrzymania, ale może to być spadek energii, mogą to być tematy choroby, na przykład przeziębienia wszelkiego rodzaju, czy też kręgosłup, tak, no bo to w znaku ko- Koziorożca, czy też, że waga obejmie znowu za dużo obowiązków, czyli nie nabierałabym na siebie tych obowiązków, nie za dużo pracy, oszczędzaj swoje siły, włączamy na drugi bieg i patrzymy przede wszystkim na swoją energię, na swoją, na swoje ciało, na to, jak Wy się czujecie w domu i co trzeba w tym domu przeorganizować, abyś czuła się dobrze, abyś czuła się bezpiecznie. Może być tak, że pojawią się nowe obowiązki, na przykład trzeba będzie pomagać dzieciom, trzeba będzie pomagać rodzicom, trzeba będzie pomagać babci, czy dziadkowi, czy jeszcze ktoś tam inny się tutaj pojawi, czy też mogą jakieś tematy właśnie być związane z rodziną, z domem.
i z tymi wszystkimi do-, dobrami, które dotyczą tematy familii. dziesiątego jedenastego wyjątkowo bardzo dobry czas, nów Księżyca jedenastego w znaku Koziorożca z bardzo dobrymi aspektami, ponieważ Słońce ustawia się w trygonie do Urana, Mars w sekstylu do Saturna i Mars w trygonie do Jowisza. Można by powiedzieć, że ten nów jest super nowiem, dlatego że decyzje, które teraz będą zasiane, decyzje, które będą podjęte, są długofalowe, są na stałe, są tak jak gdyby zabezpieczeniem długoterminowe i ten nów odbywa się u Ciebie w domu. Może chodzić właśnie o zmianę w domu, może chodzić o przeorganizowanie sytuacji w domu, może chodzić o długotrwałe decyzje. Pozostaję w tym domu, przeprowadzam się, wyprowadzam się, czy też, że właśnie trzeba się przeorganizować. Ponieważ są, Słońce ustawia się w trygonie do Urana, może to także dotyczyć, że pojawią się nagłe i nieoczekiwane zmiany, przypływ pieniędzy dla Ciebie, które pozwoli Ci zrealizować Twoje życzenie i marzenie. Może to będzie zakończenie jakiejś długie, długiej historii związanej z ekspartnerami, ekspartnerkami, gdzie pewne tematy się wyczyszczą, szczególnie finansowe, czy też posiadania, czy też właśnie dotyczący tematu domu lub dzieci. Może to będzie nawet jakiś podział jakichś majątków, czyli dotyczy wszystkie osoby, które może się rozstawały, czy też tematy rozwodów, czy też gdzie tematy dóbr waszych wspólnych nie było podzielone. Tu jest zmiana, pozytywna zmiana z korzyścią dla Ciebie, ale pamiętaj, nie czekaj, nie oddawaj odpowiedzialności innym. Planety w znaku Koziorożca mówią o tym, że każdy sam odpowiada za siebie. Ty obejmujesz odpowiedzialność za swój dom, za swoją rodzinę, za to, jak się czujesz, za swoje zabezpieczenia, za swoje miejsce, ale także nie jest tak, że masz tą odpowiedzialność przekazywać, nie wiem, na partnera, na mamę, na ojca, czy też uzależniać się od wszystkich, ale właśnie uniezależnić, dlatego że Pluton przechodzący do znaku Wodnika to jest temat wolności, to jest temat uniezależniania się, wyjścia z tego starego, wy-, wyjścia z tych hierarchii, wyjścia z tego, że ktoś ci coś narzuca. Jesteś znakiem kardynalnym, waga, ty kierujesz, ty dyrygujesz, ty odpowiadasz za swoje, za swoje życie. czternastego Merkury przechodzi do znaku Koziorożca, czyli znowu są już trzy planety w znaku Koziorożca, Słońce, Mars i Merkury. I Merkury, planeta biznesu, interesu, jak do czternastego ci służy, poprawa sytuacji finansowej, komunikacja, tematy profesjonalne, wszystko, co jest związane z przekazem wiedzy, z przekazem informacji, ale także wycieczki, to się kończy. Dalej, te trzy planety cały czas stoją, cały styczeń jest przede wszystkim na dom, na dom, na rodzinę, na tematy odpowiedzialności, na zabezpieczenia się, na tworzenie struktur nowych, które pojawią się w Twoim domu i w Twojej rodzinie. I tutaj może być tak, że z kwadratem Merkurego będzie chodziło o jakieś sprawy prawne, o dogadania się, o wyczyszczania, o kon- podjęcie konkretnych decyzji, ale także z jakimiś ba- bardzo ważnymi podpisami. Uwaga, dziewiętnastego Wenus ustawia się w kwadracie do Neptuna, tak jak wcześniej Merkury w kwadracie do Neptuna dziewiątego. Tutaj może być tak, dlatego że Wenus sprzyja Ci aż do dwudziestego trzeciego. Jest czas nie tylko na poprawę sytuacji finansowych, ale miłość, koleżeństwo, przyjaźni, bardzo ważne rozmowy, bardzo ważny, te, ba, bardzo ważny czas, jeżeli chodzi o kontakty, przy, przyjaźnie, koleżeństwa, czy też współpracę i, i kooperację. I tutaj w kwadracie do Neptuna może być tak, ponieważ Neptun nie ma dla Ciebie, nie ma na, na Ciebie bezpośredniego wpływu, ale w, po, ponieważ ten kwadrat Neptuna mówi o jakimś rozczarowaniu, czy też nawet kłamstwie, czy też może jakiejś nieprawdzie, tutaj dookoła tego dziewiętnastego bym uważała, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś informacje, które dojdą do Ciebie. Nie wszystko będzie prawdą, nie wszystko będzie autentyczne. Jest też, że można samemu wejść w, mo, może uwierzysz w, w, jakąś, w, w jakąś właśnie wiadomość, ale także to, co usłyszysz, jeżeli będzie chodziło na temat Twojej pracy, czy też Twojego zdrowia, czy też właśnie dnia codziennego, ale szczególnie dotyczy to prawdą, nie wszystko będzie prawdą. Uwaga. Od dwudziestego zaczyna się lepsza faza. Słońce przechodzi do znaku Wodnika i ustawia się w trygonie i na drugi dzień Pluton przechodzi do znaku Wodnika. Bardzo dobry dzień dla wag z pierwszej dekady, ponieważ Słońce łączy się z Plutonem, jest to czas takiej intensywnej transformacji. Myślę, że z wielu z Was poczuje jako taki przypływ energii, jako takie postawienie do pionu, chęć wyzwolenia się, chęć zrobienia czegoś niecodziennego, innego, pokazania się, wyzwolenia z uzależnień wszelkiego rodzaju. I Pluton i Słońce przez następne cztery tygodnie, a Pluton przez następne siedem miesięcy.
Daje Ci siłę, daje Ci moc, daje Ci ekspresję, pomimo że Mars będzie w kwadracie, Pluton jest wyższą oktawą tego Marsa, stojąc w trygonie, daje Ci wiatr w żagle. Bardzo dobry czas na wejścia w nowe relacje, czas zabawy, <laughs> czas przyjemności, czas radości, czas rozwoju Twoich hobby, Twoich pasji. Widzę, że wagi będą miały inne pomysły, inne idee, otwierają się na wyjątkową, nietuzinkową jaką, jakąś e, kreatywność. Będziecie stawiały siebie na pierwszym miejscu. Więcej zabawy, więcej przyjemności, tematy seksualności, przyjemności, może w zupełnie jakiejś innej formie, dlatego że Pluton w Wodniku jest spełnienie siebie, jest nietuzinkowość, jest oryginalność, niecodzienność, coś szalonego. <laughs> W każdym bądź razie może być także coś związane z nowoczesnością i z techniką, ale drogie wagi, wiatr w żagle. Od tego czasu ten Pluton pomaga Wam. Myślę, że wiele wag, nie tylko tych na, z pierwszych dekad, ten pierwszy początek, ale cała pie-, pierwsza dekada poczuje ten wiatr w żagle, poczuje tą chęć uwolnienia się, wyzwolenia, pokazania taka, jaka jestem, spełnienia osobistego, ale także są tematy, kochane wagi, nowej relacji, nowego partnerstwa w zupełnie innej formie, gdzie nikt nie będzie Cię uzależniał, gdzie nie, nikt nie, nie będzie kontrolował Ciebie, ale też Ty nie będziesz podlegała, nie będziesz służyła, nie będziesz przytakiwała, nie będziesz milczała, nie będziesz tworzyła tej sztucznej harmonii. Właśnie w tym kierunku każdy może w relacji się spełnić, ale także, że ta relacja bazuje na przyjaźni, że można sobie ufać i spełniać każdy osobiście, każdy może być inny. dwudziestego trzeciego Wenus przechodzi do znaku Koziorożca i tutaj jest znowu temat domu, temat rodziny, może właśnie zamykania, może dzielenia, ale także przeorganizowania i stworzenia tej sytuacji w domu, aby naprawdę czuć się dobrze, aby czuć się bezpiecznie. Uwaga, kwadrat Wenus może oznaczać, że już wydajesz za dużo pieniędzy. Z tym Słońcem w trygonie przez następne <clears throat> cztery tygodnie masz dużo mocy, dużo siły, jest temat wolności, wyjazdów, zabawy, a Wenus w znaku Koziorożca do piętnastego drugiego mówi: patrz na portfel, pilnuj tego, patrz na real, jakie obowiązki są jeszcze do wykonania. dwudziestego piątego pełnia w znaku Lwa, która jest dla Ciebie w pozytywnym aspekcie, chociaż ta pełnia jest w kwadracie do Jowisza, aby nie przesadzać za bardzo. Pełnia jest w sekstylu. Myślę, że przyjdą nowe możliwości ze strony przyjaciół, ze strony grup, jakieś możliwości dla Ciebie wejścia w nową grupę, wejścia w nową organizację, pokazania się na social mediach, stworzenia czegoś nowego.
czegoś nowego. Może to będzie jakaś nowa współpraca czy kooperacja, może to będzie jakiś temat zrealizowania, zakończenia właśnie jakiejś współpracy z jedną grupą, wejście w nowe, pojawią się nowe możliwości realizacji życzeń serca, ale w kwadracie do Jowisza nie przesadzać tutaj także, jeżeli chodzi z wydawaniem pieniędzy, czyli po, ponieważ ta Wenus w znaku, w znaku Koziorożca, patrz na real, patrz na real, ale weszłabym w te nowe możliwości, które będą zaproponowane ze strony przyjaciół, ze strony grup osób podobnie myślących, patrząc jednak na to, że te nowe osoby, które wchodzą w, w Twoje życie, naprawdę pomogą Ci także się spełnić. Od dwudziestego siódmego do trzydziestego niecodzienne aspekty ze znaku, ze znaku Koziorożca. Mars będzie przechodził jeszcze Merkurego, jest w kwadracie, uwaga, tu może być jakaś kłótnia związana także z domem, ale podczas tego dnia Uran, planeta rewolucji, planeta zmian, wychodzi w bieg prosty, Wenus ustawia się pozytywnie do Saturna, Merkury do Urana, Wenus w trygonie do Urana i Mars w trygonie do Urana. Nagłe i nieoczekiwane zmiany, jeżeli chodzi właśnie o te tematy rodzinne, tematy domu, tematy wyczyszczenia, jeżeli są jakieś stare sprawy, te koziorożcowe, e, trzeba to zamknąć. Myślę, że styczeń jest taki dla Was zamknięcie jednego etapu, czyli nawet wszystko, co jest związane z tym ostatnim piętnaście laty, mogłabym, mogłabym powiedzieć, z tematami rodziny, tematu domu i wejściem w to nowe. I zamykaj, zamykaj, wyczyszczaj, jeżeli chodzi o tematy relacji, tematy, tematy finansowe, tematy rozliczeń wszelkiego rodzaju, czy z rodziną, czy z partnerami, z partnerkami, czy są jakieś zobowiązania, nie wiem, na, na przykład kredytowe, można będzie to spłacić, ale można będzie w tym czasie od dwudziestego siódmego, tylko uwaga, tutaj kłótnie, jakieś bardzo ostre, takie suche e, słowa mogą się pojawić tego dwudziestego siódmego, następnie cak, cak, będą podejmowane, nawet przyspieszenie będzie tak, takie, dlatego że Pluton w Wodniku jest przyspieszeniem. To nie będzie jak ostatnie piętnaście lat, że wszystko idzie, ta transformacja powoli. Pluton w Wodniku jest szybko, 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 rewolucja szybko się zmienia, szybko mamy pomysły, idee, to jest powietrze, że trzeba będzie nawet te pomysły łapać i widzę, że tutaj coś y, przeorganizujesz w szybkim tempie, ale też, że będzie można stare tematy pozakańczać i wejść wtedy w nowe.
Kochane panny, kochane wagi, przepraszam bardzo, życzę wszystkim wspaniałego stycznia. Patrzcie na siebie, patrzcie na, na swoje siły, na swoje moce i z tym Plutonem zaczyna się dla Was bardzo dobry czas poprawy sytuacji finansowych. Dla wielu z Was więcej zabawy, więcej przyjemności, więcej radości, więcej ekspresji i wreszcie osobistego spełnienia. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, pięknego stycznia.